Poranek Radia Tok F M.
Witam ponownie, Jacek Żakowski, to jest piątkowy poranek w Tok F M. W tej chwili jest siódma czterdzieści, siódma czterdzieści pięć, jest z nami minister Michał Boni, członek Rady Ministrów i szef zespołu doradców pana premiera, ale przede wszystkim spiritus movens reformy, reformy, reformy systemu emerytalnego, czyli zmian w O F E.
Dzień dobry. No, racjonalnej korekty, tak to nazywamy.
O dobra, ja wiem, że ten rząd nie lubi hasła reformy, bo to zawsze pije. Yy,
I dobrze skrojone reformy w sensie stroju, ubioru mogą być bardzo komfortowe.
mogą być komfortowe i dawać ciepło, ale czy to z tymi jest, to, to rzecz nie jest taka, taka pewna. W Centrum Dialog na Bonifacego zbiera się strona sp- społeczna, żeby wypracować ostateczne wspólne stanowisko przed dzisiejszymi obradami, obradami Komitetu Stałego Rady Ministrów. To będzie wspólne stanowisko z rządem, czy będzie protokół rozbieżności, tak jak było jedenaście lat temu?
Bardzo ważne jest, czy to stanowisko strony społecznej będzie maksymalnie wspólne, dlatego że to jest bardzo ważny sygnał, tak, dla rządu. Jeśli te propozycje będą miały charakter wspólny, to one oczywiście będą wniesione pod obrady i stosowne propozycje zapisów. Chociaż wydaje mi się, że w tej dyskusji, którą partnerzy, bo myślę, że między sobą powinni toczyć tę dyskusję, partnerzy będą toczyli, jest ileś rzeczy merytorycznych niesłychanie ważnych. Ta, ten przeszłomiesięczny okres bardzo burzliwych konsultacji i burzliwej debaty wokół tego problemu, jak racjonalnie dokonać korekty w O F E, tak żeby nie groziło nam w takiej skali stałe przyrastanie długu publicznego i stała obecność deficytu, elementów deficytu sektora finansów publicznych wynikająca z tych przesyłanych do O F E składek. To wszystko, te konsultacje doprowadziły nas do ustalenia, że dziedziczenie jest na pewno i to w, w pełnej formie, z realizacją pełni praw, z realizacją pełni praw majątkowych, tak jak było do tej pory w drugim filarze, czyli z możliwością wypłaty gotówkowej.
Ale co to znaczy w pełnej formie?
To jest istotne, myślę, że dla osób, które
To jest racjonalne w systemie ubezpieczeniowym?
to jest racjonalne wtedy, kiedy utrzymujemy integralność drugiego filara, bo oczywiście dotyczy to tylko i wyłącznie tego drugiego filara, tak jak to było skonstruowane w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
A tych pieniędzy przechodzących do zusu to też dotyczy, czy nie? Będzie dziedziczenie tej części składki, która będzie wchodziła do zusu.
Tak, tak, tak. Będzie, będzie, będzie dziedziczenie, będzie dziedziczenie i tej części, która pochodzi z, będzie w funduszach emerytalnych, i tej, która będzie w zusie. Taką decyzję podjęliśmy i to rozwiewa też różne wątpliwości natury konstytucyjnej, tak? Czy te osoby, które wybierały, kierując się między innymi, bo to jest bardzo ważny element, ten, ten rodzaj praw majątkowych takimi przesłankami w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, wybrały uczestnictwo w O F E. Wydaje się, że spełnienie te, tego, tego wymogu, tak, i zmniejsza zagrożenia konstytucyjne. Ale wrócę do tej głównej kwestii, bo ta główna kwestia polega na tym, wszyscy partnerzy i wszystkie instytucje, Narodowy Bank Polski, instytucje rynkowe, wiele resortów wskazywało na to, jak bardzo ważne jest, aby następnym krokiem szybko przygotowanym i wdrożonym była ta ustawa efektywnościowa, to znaczy tworząca warunki dla subfunduszu bezpiecznego na te kilka lat przed przejściem na emeryturę i bardziej dynamicznego w tych młodszych latach kariery zawodowej i cyklu życia. Co do tego jest zgoda. Wtedy oczywiście trzeba już zejść z tej kompletnie absurdalnej prowizji od naszych składek, tylko wprowadzić opłatę za zarządzanie. W tym projekcie w najbliższych dniach przyjmowanym likwidujemy możliwość akwizycji na rynku wtórnym. Zakaz akwizycji będzie i to też jest uporządkowanie takie finansowe funkcjonowania O F E. Ważny byłby wtedy w tej efektywności.
Ale to znaczy, że już w tym projekcie, który rząd złoży, będzie zniesiona,
Akwizycja będzie w tym projekcie zniesiona.
tak, a prowizja przy wpłacie?
No nie możemy jej znieść, dlatego że problem polega na tym, że trzeba widzieć całościowo. Prowizja, zależnie jaka wysokość składki i jak się układają te subfundusze. I tak naprawdę racjonalne rozwiązanie polega na tym, no nie, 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 nie zaczynajmy tej dyskusji, która się toczyła parę miesięcy temu, bo prowizja i tak przecież została z tych dziesięciu procent na początku do trzech i pół zmniejszona.
Ale czy to nie będzie tak, że teraz przeprowadzicie tę reformę, bo ja rozumiem, że teraz ma być jedna ustawa zmieniająca, a potem ma być druga ustawa zmieniająca.
Uważam, że powinna być druga ustawa.
Czy to nie będzie kolejna niedokończona reforma? Bo jakoś w Polsce tak jest, że na ogół uchwala się tą pierwszą ustawę, a ta druga to już...
Nie, nie, nie. Nie. Panie redaktorze, chcę właśnie próbować wyrazić to, że te, te miesięczne konsul- znaczy konsultacje są też po to, żeby strony wzajemnie siebie słuchały i żebyśmy się wszyscy uczyli. Ja się z tych konsultacji nauczyłem niewątpliwie jednej rzeczy. Po pierwsze, że sens tej racjonalnej korekty, czyli zmniejszenia składki przekazywanej do O F E, szczególnie w tych najbliższych latach, największe zmniejszenie, wiąże się z tym, żeby równocześnie jednak wrócić do tej ustawy zwiększającej warunki dla efektywności O F E. Co to znaczy? To znaczy, że te subfundusze, inne portfele inwestycyjne będą z jednej strony dynamiczne, z drugiej strony bezpieczniejsze, ale będą też dawały możliwość osiągania wyższej stopy zwrotu. I ta wyższa stopa zwrotu przekłada się później na wyższą emeryturę. W tej części, która pochodzi z funduszy emerytalnych, a ona e, e, przecież cały czas będzie między trzydzieści a czterdzieści procent przyszłej e, emerytury stanowiła.
I żeby zrobić ten drugi krok dotyczący efektywności, co się wydaje merytorycznie oczywiste i wszyscy bez względu na swoje poglądy na temat O F E o tym mówią, no to trzeba sobie zadać pytanie, jaki jest optymalny poziom składki, która pozwala na budowanie tych subfunduszy. Bo no, wszystkie nasze decyzje nie są bez konsekwencji.
No pan Mordasewicz mówi, że pięć procent.
Wyliczenia pokazują, że to jest między, między cztery i pół a pięć przecinek trzy, tak żeby nie było na minusie, a żeby było w odpowiednim plusie.
Czyli Mordasewicz ma rację.
No, wyliczenia,
Bo pan minister Rostowski mówi, że to jest w ogóle nie do przyjęcia.
ale wyliczenia wszyscy, którzy poważnie zajmują się tym tematem, y, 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 prowadzimy, prowadziliśmy. Y, I jeśli chcemy, też przy, też przy różnych...
Ale czy minister Rostowski ma jakieś inne wyliczenia? Czy, czy zajmuje się niepoważnie?
Ja nie, wyliczenia dotyczące tego, jakie mogą być e, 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 skutki e, tych zmian, przedstawialiśmy podczas e, konsultacji, gdzie uczestniczyli przedstawiciele wszystkich resortów. Tu nie ma konfliktu między takimi czy innymi wyliczeniami. E,
Bo minister Rostowski wczoraj w tym radiu powiedział, że to jest niemożliwe, pięć procent nie do przyjęcia.
Ja nie wiem, dlaczego pan minister Rostowski tak to mówi. Rozumiem, że wszyscy jesteśmy przywiązani do tego punktu wyjściowego, ale chciałbym jeszcze raz powiedzieć, to nie chodzi o to, żeby zdusić system O F owski, tylko jeśli dokonujemy nie jego likwidacji, tylko racjonalnej korekty, to musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcemy, żeby on był bardziej efektywny.
Tak.
I odpowiedź na pytanie, czy chcemy, żeby był bardziej efektywny, co jest ważne dla klienta, dla przyszłego emeryta, prowadzi nas do tego, że musi być ta ustawa o efektywności o subfunduszach, a po drugie, że musimy zastanowić się nad tym, jaki jest optymalny poziom składki, która pozwoli budować te subfundusze. No bo wiadomo, że one ze względu na to w tych bezpieczniejszych będzie, będzie więcej obligacji albo innych instrumentów, w tych e, e, dynamicznych będzie więcej akcji.
Żeby było co dzielić.
Zresztą ta dyskusja, rozmowy z Narodowym Bankiem Polskim pokazały, że jest szansa przy tej ustawie o efektywności uciec od tego nieustannego mówienia obligacje, akcje, że możemy rozmawiać o innych instrumentach takich, które będą budowały lepsze zabezpieczenia dla kredytów hipotecznych, obligacje infrastrukturalne, tak, nie emitowane przez państwo, tylko przez samodzielne podmioty gospodarcze na rynku. To wszystko są bardzo ważne rozwiązania i ich sens pojawi się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ustalimy, jaki jest ten optymalny poziom składki. Nie dzisiaj, za te dobrych kilka lat i wydaje mi się, że odpowiedź na to pytanie jest odpowiedzią, która z jednej strony powinna zagwarantować bezpieczeństwo finansów publicznych. Różnica między tym trzy i pół od dwa siedemnaście a pięć, jeśli chodzi o zmniejszenie potrzeb pożyczkowych, to jest różnica przy trzy i pół potrzeby pożyczkowe będą zmniejszone do dwa dwadzieścia o sto dziewięćdziesiąt osiem miliardów złotych, a o sto siedemdziesiąt dwa miliardy złotych, gdyby to było pięć. Mamy to wszystko przeliczone, ale gdzieś na końcu jest pytanie o tego klienta i ja bym chciał w takim duchu wnosić ten tę poprawkę, jeśli partnerzy będą tutaj gotowi do kooperacji.
Czy, czy ja dobrze rozumiem teraz, że na razie byś, rząd by proponował trzy i pół w tej ustawie, która teraz by była uchwalana i miałaby wejść w maju, a w ustawie efektywnościowej pięć?
Nie, myślę, że to trzeba zrobić od razu. Ja myślę, że to trzeba zrobić od razu, dlatego że z punktu widzenia odbioru publicznego my nie, nie możemy co... Znaczy, ustawa efektywnościowa byłaby takim dopasowaniem, tak, do tych nowych zmienia, zmienionych warunków i pójściem do przodu, jeśli chodzi o efektywność, ale pole, czyli ile tej składki gotówkowej przekazywanej do O F E będzie, musi być wyznaczone w tej ustawie, dlatego uważam, że pokazanie, jaki docelowo poziom składki przekazywanej do O F E będzie, powinni, powinno być umieszczone w tym projekcie.
Ale skoro tutaj jest junktim między wysokością składki a tymi proefektywnościowymi rozwiązaniami, to trudno jest ustalić wysokość składki, nie znając rozwiązań proefektywnościowych, które mają być w następnej ustawie.
Nie, ale rozwiązania, rozwiązania proefektywnościowe mają charakter operacyjno-instytucjonalny. Je można robić wtedy, kiedy wiemy, jaka jest wysokość składki. W związku z tym najpierw musimy wiedzieć. I myślę, że dlatego właśnie trzeba w mądrych dwóch krokach te decyzje podjąć, żeby później przy ustawie efektywnościowej spierać się o instrumenty, o narzędzia, o tę większą efektywność, to też przecież będą różnego rodzaju spory, a nie spierać się już o to, jaka, bo nie, nie dojdziemy do porozumienia.
Panie ministrze, a dobrowolność? Co z, do, co z dobrowolnością? Załóżmy, że mnie pan nie przekonał. Ja załóżmy, że należę do tych sceptyków, którzy y, uważają, że y, na podstawie doświadczenia, że inwestycje giełdowe robione przez O F E nie są specjalnie trafne, y, to nie są ja, ja, jak, jakieś mistrzostwa świata.
A stopa zwrotu, stopa zwrotu, stopa zwrotu jest,
siedem trzy przy siedem cztery z obligacji w ostatnich dziesięciu latach. To są dane z K N F u.
stopa, stopa, ale to, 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 to myśmy instytucjonalnie, to myśmy, to myśmy instytucjonalnie powiedzieli, że ma być więcej obligacji.
No tak, ale, ale jeżeli mają wynik niższy niż obligacje, to znaczy, że obligacje y, zmniejszały ich stratę z giełdy w ciągu tych dziesięciu lat.
Ale proszę zobaczyć, pa, pan myli pojęcia, panie redaktorze. Proszę zobaczyć, proszę zobaczyć na stopę zwrotu w zusie trzy czterdzieści dziewięć za całe jedenaście lat i stopę zwrotu e, już przy niebraniu pod uwagę tych wszystkich opłat i stopę zwrotu z O F E i to jest sześć czterdzieści dziewięć. Ta stopa zwrotu uśredniona wtedy, kiedy jest jeden i drugi filar, daje cztery osiem za te jedenaście lat, z tym minusem, tak, bo stopa zwrotu z O F E w roku dwa tysiące ósmym była minus siedemnaście.
No dobrze, ale teraz załóżmy, że mnie pan nie przekonał.
I jeśli przez ten cały czas stopa zwrotu O F E jest wyższa, a stopa z dwóch filarów też jest wyższa niż sama stopa zwrotu z zusu, to znaczy, że z punktu widzenia sensu, opłacalności ekonomicznej i budowania tej przyszłej emerytury ma to sens. Jak również ma sens ta odpowiedź drugim filarem na wyzwania demograficzne.
Załóżmy, że mnie pan nie przekonał. Załóżmy. Załóżmy, że mnie pan nie przekonał. Czy mam prawo, czy powinienem mieć prawo Nie inwestować, nie powierzać moich pieniędzy prywatnym firmom inwestycyjnym, czyli P T E, które zarządzają O F E, tylko w jakiś inny sposób je inwestować, bo to jest rzeczywiście dość wyjątkowy, ale, ale czy mogę zamiast, zamiast do P T E zanieść moje pieniądze albo do zusu, albo do trzeciego filaru, czy muszę karmić tego potwora?
Ma pan prawo w trzecim filarze. Tworzymy bardzo szerokie pole dobrowolnego. Jeśli... Panie redaktorze, jeśli stworzyliśmy... Nie, nie potwora. Jeśli stworzyliśmy... Znaczy, proszę nie upowszechniać też takich stereotypów, bo to później, później nie można w ogóle rozmawiać merytorycznie, tylko wszyscy używamy liczmanów, różnego rodzaju emocjonalnych pojęć.
No ale...
Merytorycznie i spokojnie po ekspercku na to patrząc, jest tak, że jeśli skonstruowaliśmy system publiczny, pierwszy i drugi filar, ze względu na w długim terminie bezpieczeństwo demograficzne, ze względu na zmniejszenie obciążeń dla finansów publicznych, bo przecież przejście na zdefiniowaną składkę, a odejście od zdefiniowanego świadczenia daje nam oszczędności w skali transferów społecznych prawie trzy i pół procent P K B, jedyny kraj w Europie.
No tak. Oczywiście.
Tak. I teraz, żeby to uzupełnić, to znaczy, żeby ludzie nie mieli mniejszej emerytury, wprowadzono drugi filar, licząc na tę wysoką stopę zwrotu z inwestycji. I ona może być większa wtedy, kiedy te mechanizmy efektywnościowe utworzymy. Nie można tylko i wyłącznie atakować funduszy za to, że inwestowały w obligacje i akcje, dlatego że sami odpowiednimi parametrami stworzyliśmy trochę taki model, sami to znaczy ustawodawca.
No tak, no oczywiście.
Dlatego uważam, że musimy, to musi być bardziej efektywne, to jest ten drugi krok potrzebny, ale żeby to było efektywne, musi być odpowiednia porcja pieniędzy, którą się daje inwestować. Są zresztą takie bardzo ciekawe teksty ostatnio e, e, laureatów Nagrody Nobla, Shillera, innych, które mówią o tym, że jeśli mamy coś w systemie publicznym, chociaż używamy do tego instytucji prywatnych, no to trzeba się trzymać pewnych reguł systemu publicznego. W tym sensie dobrowolność, tak, jest indywidualnym wyborem i dlatego w tej ustawie, e, którą proponujemy, e, jest całe szerokie pole do możliwego oszczędzania na starość w, w trzecim filarze. I jeszcze ostatnia kwestia, panie redaktorze. O, pan mówi o tym, żeby ja pana nie przekonałem, ale ja bym chciał, żeby w tej...
Ja mówię, ja powiedziałem, załóżmy, że mnie pan nie przekonał. Tak brzmiała fraza.
Ja, okej, tylko ja, ja mam, tak. Bo jakby tak, tak naprawdę
Czy rząd powinien zmuszać obywateli do przekazywania pieniędzy sektorowi prywatnemu? To jest no. pytanie fundamentalne dla mnie, konstytucyjne.
nie ma zastrzeżenia konstytucyjnego do tej reformy w tym kierunku zaadresowanego, dlatego że po pierwsze te środki, które są naszymi środkami, definiowane jako nasza własność prywatna, tak mówią prawnicy, funkcjonują w systemie publicznym Spełniają funkcje publiczne zabezpieczenia emerytalnego, co jest określone w odpowiednich ustawach. I tak jak w wielu krajach, od krajów zależy, kto tworzy tę ofertę zarządczą, tak? Czyli mówiąc krótko, kto zarządza tymi pieniędzmi. Nie ma żadnego powodu, dla którego nie, mogli, nie moglibyśmy w którymś momencie powiedzieć, dobrze, są firmy prywatne, a może powstanie jakaś publiczna, kilka spółek Skarbu Państwa się zdecyduje, żeby założyć fundusz, towarzystwo emerytalne. Nie ma tutaj żadnego, e, żadnego przeciwwskazania.
Będzie dzisiaj wspólne stanowisko strony społecznej i, i rządu?
Jedna, jedna uwaga. Ta moja myśl o tym, że trzeba zrobić ten drugi krok i że trzeba się zastanowić nad optymalnym poziomem składki po to, żeby miały sens inwestycje na, na przyszłość, jest pytaniem nie do pana, panie redaktorze, nie do mnie, bo mamy powyżej pięćdziesięciu lat i tak na dobrą sprawę nasze emerytury będą jakby wynikały z zupełnie innych przeliczeń, tylko do młodego pokolenia, bo ja nie chciałbym oszukać młodego pokolenia.
Będzie... Wierzy pan, że będzie dziś wspólne stanowisko strony społecznej najpierw, a potem wspólne stanowisko rządu, czyli pana, pani Fedak i pana Rostowskiego?
Mam głęboką, mam głęboką nadzieję, że to wspólne stanowisko partnerów społecznych będzie. Ja jestem głęboko merytorycznie przekonany o tym, że ono jest potrzebne i jestem też przekonany, że warto na ten temat i na Komitecie Stałym, i na Radzie Ministrów dyskutować.
To o której to, to stanowisko będzie?
Wszystkie argumenty, no tego nie wiem, czy będę czekał na sygnał. Spotkanie jest o godzinie dziewiątej partnerów.
Bardzo dziękuję. Minister Michał Boni.
Dziękuję, miłego dnia.
Dzisiaj zapraszam wieczorem na dwudziestą drugą dwadzieścia do T V P Info na rozmowę z ministrem Bonim. Zobaczymy, jak mu się udały dzisiejsze negocjacje.